W Tarnobrzegu odbyło się spotkanie, które zostało poświęcone problemom, z jakimi borykają się osoby niepełnosprawne. Głównym organizatorem było Tarnobrzeskie Koło Polskiego Stowarzyszenia Na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Zaproszono osoby niepełnosprawne, ich rodziców, opiekunów oraz ludzi, którzy na co dzień pracują z osobami niepełnosprawnymi. Jakie wątki zostały poruszone w ramach dyskusji? Na pytania uczestników spotkania odpowiadali reprezentujący Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych Tomasz Maruszewski, wicewojewoda podkarpacki Paweł Bartoszek oraz szefowa Tarnobrzeskiego Koła Polskiego Stowarzyszenia Na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Zofia Trochimowicz-Warga. Zainteresowanie było spore, bo to materia, w której zawsze jest dużo do zrobienia.
Chciałam zaprosić wszystkie osoby, nie tylko po prostu naszego stowarzyszenia, ale wszystkie osoby niepełnosprawne, ich opiekunów, rodziców, żeby po prostu powiedzieli o swoich problemach, co chcą zrobić. Myślę, że jest bardzo dużo problemów, te, jeśli chodzi o osoby niepełnosprawne i dlatego no, trzeba coś zrobić, żeby, żeby w końcu coś zaczęło tutaj u nas działać. Będziemy chyba robić te spotkania tak może cyklicznie, będziemy umawiać, zrobimy jakiś plan na cały rok i, no i będziemy od, po prostu odpowiadać, wszystko robić, żeby, żeby w końcu te wszystkie marzenia osób niepełnosprawnych spełnić.
Ja ze swej strony mogę zapewnić, że Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych robi wszystko, co w jego mocy. Jego moc to jest przede wszystkim fundusz, czyli pieniądze i te pieniążki staramy się pozyskiwać przede wszystkim. Udaje nam się to od dłuższego czasu robić bardzo sprawnie i, i stan funduszu wygląda dobrze, stabilnie. W związku z tym możemy z, te, z tego funduszu teraz te środki rozdysponowywać.
Pytania dotyczyły aspektów życia zawodowego oraz społecznego. W Tarnobrzegu miejscem, gdzie osoby niepełnosprawne mogą się rozwijać i rehabilitować, są warsztaty terapii zajęciowej. Dobra informacja dla uczestników jest taka, że na tego typu placówki przeznacza się coraz więcej pieniędzy.
Warsztaty terapii zajęciowej są bardzo istotnym elementem rehabilitacji społecznej i na te warsztaty z roku na rok coraz więcej środków przeznaczamy. W tym roku wzrost był już dosyć znaczny do poziomu trzydziestu trzech tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu sześciu złotych na jednego uczestnika. To jest wzrost w stosunku do roku ubiegłego przynajmniej o cztery tysiące dwieście złotych na jednego uczestnika. Te wszystkie środki pozwalają dobre, sprawne funkcjonowanie, no i mam nadzieję, że dzięki temu tych pytań będzie trochę mniej w tym zakresie, bo sytuacja wygląda dobrze. Ale warsztaty terapii zajęciowej to, to jest tylko jeden z elementów rehabilitacji społecznej. Te środki rozdysponowujemy zarówno na rehabilitację społeczną, jak i zawodową oraz na zatrudnianie osób niepełnosprawnych.
Były pytania o między innymi kwestie finansowe, możliwości korzystania z poszczególnych programów oraz o budowę mieszkań chronionych. Była także dyskusja o planowanych zmianach w przepisach. Nie zabrakło również pytań dotyczących zatrudnienia i tworzenia inicjatyw, dzięki którym coraz więcej osób niepełnosprawnych będzie miało pracę.
Mam nadzieję, że, że to wszystko zacznie się rozwijać. No u nas w Tarnobrzegu już, już coraz więcej zaczynają osoby być zatrudnione. No ja marzę o tym, żeby w Tarnobrzegu powstała kawiarnia, gdzie po prostu osoby niepełnosprawne będą prowadzić sami na rzecz tarnobrzeżanin. Także jak na przykład w Jarosławcu jest, że w Jarosławiu, przepraszam, że po prostu jest bardzo dużo kawiarni, restauracji i tak dalej. Myślę, że coś takiego może też u nas powstać. Jest dużo osób, które naprawdę mogłyby pracować. Te pytania były takie, no, trafne, te po prostu, które ich najbardziej nurtują. No i myślę, że na tyle, na ile było można, więc pan prezes odpowiedział, wojewoda również.
Zatrudnienie to jest taka nasza docelowa, docelowa idea fix, żeby osoby niepełnosprawne mogły czuć się samodzielne i samodzielnie za siebie odpowiadać. No ale żeby do tego mogło dojść, to muszą być takie właśnie jednostki jak warsztat terapii zajęciowej, gdzie ta rehabilitacja społeczna no, się zaczyna, no i bardzo dobrze rozwija.
Mhm.
Jest coraz lepiej, no ale oczywiście do ideału dosyć jeszcze daleko.
W poprzedniej kadencji Sejmu przyjęta została strategia na rzecz osób niepełnosprawnych na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego, która zakłada osiągnięcie wskaźnika zatrudnienia w tej grupie na poziomie czterdziestu procent. Obecnie wynosi on nieco ponad trzydzieści dwa procent. Jest więc nad czym pracować, a dobrym efektom mają służyć takie spotkania i wspólne rozmowy.
Zawsze uważałem i będę tak uważał do końca życia, że osoby niepełnosprawne, osoby, które wymagają specjalnej opieki, specjalnej troski, bo nie jest inaczej, nie mogą nigdy być wykluczane. Nie mogą nigdy być wykluczane i nie można dopuścić do tego, żeby oprócz wykluczenia były osobami, które nie mogą korzystać z pełni życia, a broń Boże nie można dopuszczać do sytuacji, w której te osoby są zaniedbywane. Mam wśród swoich znajomych, mam wśród rodziny też osoby, które właśnie takiej pomocy wymagają, a też nie wiadomo, jak koleje życia się potoczą i nie wiadomo, czy my, znajdujący się dzisiaj tutaj, z tej drugiej strony, nie będziemy musieli z tej pomocy skorzystać, bo życie niestety pisze różne scenariusze.